W momencie, kiedy jesteś w jednej linii z, na ile to jest wysoko, podnosisz sobie znowu ten ciągnik tak, żeby właśnie nie przeskoczyć tego, to jest trudne. No dobra, no to jeszcze raz. Podjeżdżając tyłem, chcąc podjąć, dobra, inaczej. Krawędź błotnika to jest jedna linia. Jedna linia tego całego błotnika, tak? Bywały i takie, że szarpały po prostu jak wariat. Jak co? Ładnie ci wejdzie w sworzeń, siądzie na siodło, tak? Chyba dobrze to mówię. Siądzie na siodło.